Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Dzisiaj się będziemy zajmować oczywiście tymi wydarzeniami, które będą miały miejsce podczas kolejnych godzin dzisiejszego dnia. Przede wszystkim będą nas konce-, będą nas interesować wydarzenia w naszym kraju. Przede wszystkim dzisiaj będziemy świadkami danych makroekonomicznych o dynamice wzrostu P K B. Wstępne dane, które jeszcze nie zostały zdyskontowane, więc rynek na nie będzie czekać. Perspektywa oczywiście jest na cały dwa tysiące dwudziesty szósty rok, a zwłaszcza na pierwszą połowę. Inwestorzy też będą się zastanawiać, czy warto cały czas obstawiać rynek akcyjny jako dominujący w tendencji wzrostowej trendu na, na ścieżce tempa wzrostu gospodarczego, dlatego też te dzisiejsze dane moim zdaniem mają duże znaczenie. Ale przypominam, na początku na kanale nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie. To, co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. Motto kanału to subiektywny punkt widzenia, więc na samym początku ja mówię trochę od siebie, później sesja Q and A. W tle jest ankieta dotycząca tego, czego się dzisiaj spodziewacie na indeksie WIG dwadzieścia, jaka według Was będzie reakcja podczas tych dzisiejszych wydarzeń, ses-, czy będzie sesja wzrostowa, spadkowa, czy sesja bez zmian od otwarcia. Więc zachęcam do takiej aktywności, do tworzenia naszego wskaźnika nastroju, do wszelkiej innej aktywności na kanale, czyli do subskrybowania, dodawania komentarzy, zostawiania kciuków w górę. E, to tyle wstępu i od razu przechodzimy. Przechodzimy do najważniejszego wydarzenia tego dzisiejszego dnia. Przypominam, będziemy mieć o godzinie dziesiątej wstępny odczyt dla dynamiki wzrostu P K B za aha, cały dwa tysiące dwudziesty szósty, za, dwa, za czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i zwróćmy uwagę, że jest bardzo duże podzielenie, podzielenie uczestników rynku odnośnie tego, w którą st-, jaka ma być, e, jaki ma być to odczyt. Prognoza oficjalna, mediana prognoz to jest cztery zero, najbardziej optymistyczna prognoza cztery jeden, pesymistyczna trzy i pół. E, Dlatego też, jeżeli się okaże, że dane są właśnie takie słabsze od prognoz, może być to powodem do tego, żeby inwestorzy delikatnie się przestraszyli, jednak moim zdaniem prawdopodobieństwo, że tak będzie, jest wyraźnie niższe. Myślę, że czwórka powinna się pojawić, a im lep-, a im wyżej, tym oczywiście większe prawdopodobieństwo, że rynki finansowe będą musiały się doszacować względem tego, jakie są dane makroekonomiczne i w takim razie wzrośnie szansa na to, żeby indeksy giełdowe pozytywnie reagowały na wszystkie dane makroekonomiczne, na te właśnie informacje dotyczące P K B.
Informacje dotyczące wskaźników miękkich, twardych gospodarki, perspektyw obniżek stóp procentowych i perspektyw inflacyjnych, więc im niższe tempo, im wyższe tempo wzrostu gospodarczego i równolegle spadająca inflacja, tym większa idealne środowisko do inwestowania dla inwestorów zagranicznych. Wczoraj pojawiły się też bardzo interesujące informacje dotyczące napływu kapitałów do naszego kraju. Okazało się, że w styczniu e, mieliśmy do czynienia równolegle z bardzo dużym napływem netto kapitału na warszawski parkiet. Było to sześćset milionów na plusie. Bardzo duże wartości dodatnie. Pierwszy raz od wielu kwartałów pojawiły się tego typu e, przepływy. Nie były one koncentrowane tylko i wyłącznie na polskich akcjach, ale też na indeksach zagranicznych, ale ewidentnie widać, że stabilizacja na rynku nieruchomości w naszym kraju powoduje, że inwestorzy szukają stopy zwrotu i starają się ją znaleźć właśnie na rynku akcyjnym, więc te wzrosty napędzane jeszcze napływem kapitału zagranicznego mają się świetnie. Pojawiły się też wczoraj informacje o tym, że mamy gigantyczny napływ kapitału zagranicznego, który chce się ulokować w polskich obligacjach. Nie ma żadnego problemu, żeby sprzedawać gigantyczne porcje polskiego nowego długu, więc jeszcze nie tylko mamy gigantyczne porcje nowego długu do sprzedaży, ale mamy jeszcze gigantyczny zagraniczny popyt na te polskie papiery, więc tak naprawdę widzimy, że inwestorzy światowi nie obawiają się o koniunkturę w naszym kraju, cały czas szukają tutaj stopy zwrotu, dane makroekonomiczne temu sprzyjają i myślę, że oczywiście jest to zasługa przede wszystkim euro-dolara, bo jak wiecie, wzrost na euro-dolarze to jest wielkie dobrodziejstwo dla polskiej gospodarki, ze względu na to, że polski eksport ma się coraz lepiej, bo stabilizacja i tylko delikatny proces umacniania polskiego złotego względem euro powoduje, że polscy eksporterzy mają czas, żeby się zabezpieczać, nie muszą się martwić gwałtownymi zmianami, natomiast przede wszystkim siła polskiego złotego idzie w stronę osłabienia amerykańskiego dolara, a my kupujemy węglowodory, rozliczając się w, do, w dolarze, dlatego też euro-dolar, który rośnie, czyli umacnianie polskiego złotego, w szczególności względem dolara, to jest błogosławieństwo, wielkie błogosławieństwo dla polskiej gospodarki. Dlatego też ja po cichu liczę na to, że dzisiaj będzie pozytywne zaskoczenie i te dane będą wyższe niż konsensus, czyli mediana prognoz cztery zero zero. No ale jak będzie, to się zobaczy. Dzisiaj jeszcze, jeżeli chodzi o dane makroekonomiczne, mamy, e, mamy w naszym kraju, znaczy ma, mamy w świecie dane dotyczące cotygodniowego raportu z amerykańskiego rynku pracy, więc o, o czternastej dwadzieścia robimy sobie specjalny live z komentarzem na żywo do tych danych, ale myślę, że po wczorajszych danych z amerykańskiego rynku pracy, z kolei e, tych co miesięcznych, które miały być w piątek, ale zostały przeniesione na wczorajszy dzień, Inwestorzy czekają na jutrzejsze, jutrzejsze raporty o inflacji, które będą w stanie ruszyć mocniej rynkiem, rynkiem w jedną albo w drugą stronę. Także rynek polskiego złotego, rynek polskich aktywów jest już tutaj, a, a, pokazuje relatywną, coraz większą siłę. Zwróćmy uwagę właśnie na stabilizację na kursie euro-złotego i a, spadki, to wyraźne spadki na dolar złoty, to jest bardzo dobra wiadomość. Dlatego też jeżeli moim zdaniem dane będą e, dobre, będą sprzyjały apetytowi na ryzyko, to jest szansa na nawrót do tendencji wzrostowej i to bardzo duża szansa na to, że będą polskie akcje znowu kupowane. Wczoraj indeks WIG dwadzieścia obronił wsparcia trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dwa, czyli przypominam, to jest ta luka, która powstała w ostatnim czasie. Poziom trzy trzy sześć pięć też się broni. Kolejne ciekawe wsparcie. A do czasu utrzymania się nad tymi poziomami, moim zdaniem wyraźniej, zdecydowanie trzeba nastawiać się na to, że tendencja wzrostowa będzie kontynuowana. No i też zwróćmy uwagę, że jesteśmy już o krok od tego, żeby na małych i na średnich spółkach w ogóle zakończyć całą korektę spadkową, a to tylko pokazuje, że została ona wykorzystana przez inwestorów do okazyjnego wchodzenia w pozycję, a więc relatywna siła małych, średnich spółek względem WIG dwadzieścia znowu jest dość dobrze widoczna. No i zobaczymy oczywiście, co dalej. Tendencja wzrostowa na eurodolarze, jeżeli będzie trwała, jeżeli będziemy ją obserwować cały czas, no to myślę, że powinna cały czas jeszcze bardziej na wspierać polskie aktywa. Więc eurodolar dzisiaj o poranku jest w miarę na tych samych poziomach co wczorajsze zamknięcie. Myślę, że rynek to już wyraźnie zdyskontował. Natomiast przypominam także, że wydarzenia z ostatnich dni oznaczają także na dolarze testowanie od dołu przełamanej wcześniej dwunasto-trzynastoletniej linii trendu wzrostowego. Więc jeżeli się okaże, że euro-dolar przekracza barierę jeden osiemnaście, moim zdaniem będzie to sygnał, że inwestorzy chcą bardziej średnioterminowo zaufać amerykańskiej walucie, natomiast wszystko, co poniżej poziomu jeden osiemnaście, moim zdaniem to jest zła wiadomość, zła wiadomość dla amerykańskiego dolara, zachęcająca do tego, żeby liczyć na kontynuację ruchu wzrostowego na głównej parze świata, łącznie z testowaniem tych ważnych poziomów technicznych, o których mówimy już od wielu miesięcy, czyli górnego ograniczenia kanału wzrostowego, średnich, bardzo istotnych poziomów, czyli całej strefy jeden dziewiętnaście pięćdziesiąt, jeden dwadzieścia, no może jeden dwadzieścia pięćdziesiąt już teraz. Yy, dlatego też obserwujmy dopiero jutro prawdopodobnie kolejną zmienność na eurodolarze i co się tutaj dalej wydarzy. Jest jednak moim zdaniem większe prawdopodobieństwo, że będziemy świadkami próby kontynuacji wzrostów, będziemy prób-, świadkami procesu dalszego osłabiania amerykańskiego dolara, więc moim zdaniem Będziemy tutaj świadkami na dolar indeksie spadków, a na samym euro-dolarze próby wzrostów. I moim zdaniem jeszcze właśnie potencjał jest do osłabiania amerykańskiego dolara co najmniej do przełomu kwietnia i maja i dopiero wtedy się okaże, czy rzeczywiście powielamy te schematy, które były w dwa tysiące siedemnastym roku zrobione. Przypominam, przełom kwietnia i maja, zwłaszcza maj, to jest moment, kiedy nowy prezes Fedu zasiądzie u sterów władzy w Fedzie i rynek może wcześniej sprzedawać plotki, a później kupować fakty, ale zobaczymy. Zobaczymy, natomiast ja jeszcze nie, nie widzę potencjału ku temu, żeby tutaj gwałtownie umacniać amerykańskiego dolara. Moim zdaniem jest jeszcze ciut większa szansa na to, że amerykański dolar będzie się osłabiać właśnie w perspektywie tych następnych miesięcy. Także euro-dolar wygląda obiecująco i pozytywnie. Patrzymy na amerykańskie obligacje i dzisiaj rentowności próbują dalej spadać. To jest moim zdaniem dobra wiadomość, że rynek widzi, że te jutrzejsze dane powinny sprzyjać optymizmowi, czyli powinny być na tendencji spadkowej pokazującej dezinflację. Więc zobaczymy, na, ta, na, na chwilę obecną rentowności znowu spadają, więc to jest bardzo dobra wiadomość. Zachęcam do oddawania głosów w naszej ankiecie, zachęcam do zadawania pytań, bo będziemy później przechodzić do sesji Q and A. No i oczywiście każdy głos w ankiecie to jest budowanie, tworzenie, dokładanie się do tworzenia naszych wskaźników nastroju, które pokazują właśnie, jak fluktuują emocje i nastrój na naszej społeczności. Dobra, jedziemy dalej. Indeksy giełdowe w Stanach Zjednoczonych wczoraj sesja na przeczekanie, ale pokazująca siłę spółek technologicznych coraz wyraźniej. Pojawił się wczoraj relatywny impuls na spółkach technologicznych niż na szerokim rynku. Natomiast zwróćmy uwagę, tutaj od czterech miesięcy konsolidacja na Nasdaqu też ją widać. Wskaźniki są chłodzone, rynek czeka. Lepiej, żeby zrobił korektę boczną niż korektę spadkową, bo to będzie świadczyło o sile rynku i zachęcać to będzie do ruchu wzrostowego. Po danych o inflacji będziemy już czekać na dane, e, wyniki Nvidii. No i, no i zobaczymy, zobaczymy, w którą stronę rynek będzie chciał się przesunąć. Na DAX-ie walki o dwadzieścia pięć tysięcy, tutaj formacja podwójne, potrójne dno, jeżeli rynek trwale pokona dwadzieścia pięć tysięcy. No i spółki, indeksy giełdowe azjatyckie. <coughs> Dzisiaj wracają Japończycy, jesteśmy na zero, ale myślę, że kształt świecy tygodniowej już jednoznacznie faworyzuje scenariusz optymistyczny w dyskontowaniu wyników wyborów, które miały miejsce w tym kraju w ostatni weekend. Giełda w Chinach delikatnie się cofa, ale moim zdaniem nie ma to większego znaczenia na chwilę obecną. Wygląda to pozytywnie, moim zdaniem wygląda to pozytywnie dla a, przyszłości. No i e, surowce na złocie nie udało się sformo-, przetestować, a czyli przebić przez pięć tysięcy sto dziesięć dolarów. Przypominam, to są poziomy połowy tej czarnej świecy, ważny opór. Przekroczenie tej bariery moim zdaniem będzie dawać impuls wzrostowy na kierunku maksimów wszechczasów, ale na razie do tego jest jeszcze troszeczkę miejsca. Być może dzisiejsza sesja będzie sesją na przeczekanie, na doczekanie do, do tego, co się wydarzy jutro, jutro po danych o inflacji. Na srebrze też zatrzymanie, ale o charakterystyce prowzrostowej, ponieważ jesteśmy nad tymi wsparciami okolic siedemdziesiąt siedem dolarów i nad średnią pięćdziesiątką, więc delikatny optymizm na srebrze też jest widoczny. Na miedzi wszystko, co powyżej trzynastu tysięcy, to jest pozytywna wiadomość. Wsparcie dwanaście pięćset, dwanaście sześćset się broni. To jest moim zdaniem kluczowy punkt obrony. Jako że miedź tutaj a, powinna sygnalizować optymizm, jeżeli chodzi o perspektywę na przyszłość, więc to jest też dobra wiadomość dla giełd papierów wartościowych. No i oczywiście ropa naftowa. My patrzymy pod, pod kątem tego, czy generowane są kolejne czerwone flagi dla giełd papierów wartościowych. Na razie jesteśmy przy poziomie sześćdziesięciu pięciu dolarów. Nie widać chętnych do tego, żeby e, mocniej spekulować na spadki, więc sygnał ostrzegawczy, delikatny, moim zdaniem jest potencjał rosnący do tego, żeby ruszyć w kierunku oporów sześćdziesiąt siedem sześćdziesiąt osiem dolarów, ze szczególnym uwzględnieniem sześćdziesięciu ośmiu dolarów, bo tutaj mamy taką linię trendu też spadkowego, która będzie wzmacniać okolice sześćdziesięciu ośmiu dolarów. Gdyby rynek zaczął iść śmielej w górę, to okolice sześćdziesięciu ośmiu dolarów. Uwaga, uwaga na to, co się wtedy będzie działało. No i oczywiście na koniec zostawiamy sobie Bitcoina i tutaj e, raczej nie widać chętnych do kupowania. Rynek się osuwa, rynek moim zdaniem rośnie szansa na to, że będziemy świadkami testu wsparcia pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt tysięcy dolarów. To moim zdaniem jest kluczowy poziom. No i oczywiście zanikająca zmienność to jest też sygnał, że nie ma już takiego mocniejszego kapitału, który mógłby przesunąć, który chciałby przesunąć rynek, ale kierunek jest moim zdaniem wyznaczony. Spadek poniżej siedemdziesięciu tysięcy dolarów to jest coś, co negatywnie działa na percepcję inwestorów. Sygnały bessy są utrzymane, sygnały prospadkowe wyraźnie, wyraźnie są z nami i te poziomy pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt tysięcy moim zdaniem powinny być przetestowane w najbliższym czasie, ale jak będzie, zobaczymy. Dobra, zachęcam jeszcze raz do oddawania głosu w ankiecie, zachęcam do, do zadawania pytań, bo ruszamy za chwilę z sesją Q and A.
Zachęcam do wszelkiej aktywności na kanale. Dzisiaj przypominam, czternasta dwadzieścia robimy sobie komentarz na żywo do danych z rynku pracy, które się pojawią. No i po prostu czekamy na to, co się dalej wydarzy. Dobra, to pytania i odpowiedzi. Dzień, dzień dobry, witam. Witam Lufa, dzień dobry Damian. Witam Sajni. Co dalej z bitkiem? Andrew, no właśnie, moim zdaniem rynek tutaj będzie chciał przetestować te wsparcia. Wsparcia, przypominam, na wykresie miesięcznym, tygodniowym lepiej widać okolice pięćdziesięciu siedmiu, pięćdziesięciu ośmiu, sześćdziesięciu tysięcy dolarów. Ważne miejsca, gdzie mamy wyznaczone wsparcia. Ładnie to widać na wykresie tygodniowym, gdzie też mamy równolegle kanał spadkowy. Jego dolne ograniczenie to są właśnie okolice sześćdziesięciu tysięcy dolarów, więc uwaga na to, gdyby rynek tam znowu był, gdyby zaczął testować te poziomy, moim zdaniem wzrośnie prawdopodobieństwo, że rynek będzie chciał utworzyć coś podobnego do tego, co przeżyliśmy między listopadem a styczniem, czyli korektę, korektę o delikatnie charakterystyce wzrostowej, która mogłaby nawet przetestować opory w okolicach siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu tysięcy dolarów. No ale zobaczymy, zobaczymy, co dalej. Kolejne pytania. Witam Kazimierzu, dzień dobry. Gdzie tam na złocie? Co na złocie? Więc na złocie według mnie wsparcie najbliższe to są okolice cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt trzy, czyli luka tygodniowa. No oczywiście też poziom pięć tysięcy dolarów, ale cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt. Pierwsze wsparcie, kolejne wsparcie bym widział na poziomie cztery tysiące siedemset, cztery tysiące sześćset siedemdziesiąt i ono jest coraz bardziej wzmacniane przez średnią pięćdziesiątkę. Następne wsparcie to będą już poziomy minimalne cztery tysiące czterysta dziesięć. Ładnie się one współgrają z tymi wcześniejszymi poziomami tutaj ekstremalnymi. Średnia setka też zaczyna, zaczyna wspierać te poziomy, więc tak to moim zdaniem wygląda. Jak widzę jutrzejsze dane o inflacji, biorąc pod uwagę prosty model ceny ropy naftowej, to już wybiegając odnośnie tego, bo e, odnośnie e, e, tego pytania, odnośnie jutrzejszego spotkania, to ja mam tu przygotowane, e, zaraz Wam pokażę, co nam mówi ten prosty model, który od czasu do czasu no, fantastycznie działa, a moim zdaniem też powinien być sygnałem ostrzegawczym przed tym, co się może jutro wydarzyć. I ten prosty model mówi nam bardzo jednoznacznie i wprost. Prosty model zakłada, że na ropę naftową silnie oddziaływuje zachowanie ropy naftowej.
Na inflację oddziaływuje zachowanie ropy naftowej. My patrzymy w takiej sytuacji na zachowanie średniej miesięcznej. Jeżeli ona w ujęciu miesięcznym, licząc końcówki, poziom, no, koniec miesiąca i początek miesiąca wcześniejszego, gdy ropa naftowa rośnie, to powinniśmy oczekiwać wzrostu inflacji. Ten prosty model mówi nam, że powinniśmy oczekiwać jutro wyraźnego wzrostu inflacji, wzrostu inflacji, a nie spadku, a, spa-, a inwestorzy spodziewają się, że będzie spadek inflacji do poziomu dwa i pół z dwa przecinek siedem. Dlatego też moim zdaniem jutro wzrośnie prawdopodobieństwo, że będzie spore rozczarowanie inwestorów tymi danymi, że inwestorzy będą niemile zaskoczeni, że będą chcieli w takiej sytuacji zacząć się oczywiście do tego dostosować, więc delikatnie wzrośnie prawdopodobieństwo reakcji proamerykański dolar. No ale też przypominam, styczeń to jest specyficzny miesiąc, gdzie mamy też wpływ cen regulowanych na rynki, na gospodarkę, więc, więc gdyby to nie był styczeń, bym obstawiał jutro o, o, prawie w ciemno, że będzie zamiast spadku inflacji wyraźny wzrost inflacji. Natomiast no, jest to styczeń, więc mogą być różne specyficzne, dziwne odczyty mierników inflacyjnych, więc uwaga, ale prosty model, panie Kazimierzu, sygnalizuje negatywne zjawisko. Super, super, dzięki Andrew, dzięki. Czy według mnie będziemy testować opór pięć? Tak, moim zdaniem tak. No szybciej opór niż wsparcie, panie Kazimierzu. Srebro jeszcze spadnie. Jakie ma szanse na odbicie, patrząc, że jest na dole kanału? No, panie Pawle, jeżeli jutro będzie się utrzymywał podany klimat inwestycyjny sprzyjający optymizmowi, moim zdaniem będzie szansa na kontynuację wzrostowego odbicia. Ale jeżeli rynek zobaczy, że ta inflacja jednak idzie do góry, a, za, bo a według prognoz ma spadać, będzie pretekst do tego, żeby wyprzedawać obligacje, żeby umacniać amerykańskiego dolara i żeby surowce przeżyły impuls spadkowy. Więc uwaga, jutro, jutro ważny dzień. Zobaczymy, co, co będzie. Witam. Mateusz. Bitcoin wygląda, jakby chciał iść aż do pięćdziesięciu tysięcy. Tak, moim zdaniem e, nawet możemy mocniej spaść, jeżeli te wsparcia pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt tysięcy się nie obronią, więc, e, więc no ja bym ja bym widział za pół roku Bitcoina na poziomie trzydzieści osiem trzydzieści pięć tysięcy dolarów, nieco poniżej czterdziestu, no ale musiałoby dojść do wyprzedaży, do zamykania, do wycofywania się z, ze strategii biznesowej takich firm jak MicroStrategy, Michaela Saylora i wszystkich innych, które powielają. One mają około miliona bitcoinów z dwudziestu wydobytych i łącznie z dwudziestu jeden milionów, które mają być w ogóle w obiegu, więc jeżeli ktoś będzie chciał no, przejąć te bitcoiny Saylorowe, to musiałby doprowadzić do tego, żeby ta firma była zmuszona wyprzedawać swoje bitcoiny i jeżeli do tego dojdzie, to ostatnia fala bessy mogłaby właśnie być spowodowana tym zamykaniem tych pozycji. No ale jak będzie, zobaczymy. Na razie to jest moim zdaniem czysta spekulacja, temat na kolejne miesiące, nie na chwilę obecną. Dobra, dzięki Paweł, dzięki. Ok, to będziemy chyba kończyć powoli nasze spotkanie. Dzięki, że jesteście, dzięki, że dotarliście do tego miejsca. Widzimy się o czternastej dwadzieścia, zobaczymy, gdzie będziemy. Trzymajcie się dużej dodatniej stopy zwrotu. No i na koniec oczywiście zamykamy naszą ankietę. Czego się dzisiaj spodziewacie na indeksie WIG dwadzieścia i wygląda na to, że dzisiaj wygrywa opcja wzrostowa. Spodziewacie się, że po, po otwarciu indeks giełdowy pójdzie do góry. pięćdziesiąt siedem procent społeczności widzi wzrosty, trzydzieści cztery procent widzi spadki, dziewięć procent bez zmian, czyli jest wyraźna przewaga byków, ale nie ma jakiegoś spektakularnego odchylenia na rzecz optymizmu, więc wygląda to bardzo pozytywnie. Dobra, to dzięki, trzymajcie się, dużej dodatniej stopy zwrotu. Widzimy się za kilka godzin. Cześć.